Jest wiele rodzajów serników na zimno. Dzisiaj przygotuję sernik na zimno z brzoskwiniami. Ze względu na swój wygląd można też nazwać go sernikiem sadzone jajko. Mam przygotowane tutaj wszystkie składniki, które będą potrzebne do zrobienia tego sernika. Dwie galaretki cytrynowe, dwie galaretki krystaliczne, jeden kilogram białego sera z wiaderka, trzysta trzydzieści mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej, musi być dobrze schłodzona, cztery łyżki cukru pudru, około trzydziestu sztuk, to jest około dwieście pięćdziesiąt gram biszkoptów, dwanaście szesnaście połówek odsączonych brzoskwiń, mogą być również morele. Będzie potrzebna też gorąca woda do cytrynowych galaretek czterysta mililitrów, do krystalicznych galaretek siedemset mililitrów. I tutaj mam wyłożoną papierem do pieczenia blachę o wymiarach dwadzieścia na trzydzieści. Papier wykładam troszeczkę wyżej, powyżej rantu, bo jeżeli będziemy polewać na wierzch galaretkę, żeby nam tutaj nie wyciekła. Przygotowanie sernika zacznę od rozpuszczenia dwóch galaretek cytrynowych w czterystu mililitrach gorącej wody. Jest to mniejsza ilość wody niż zalecana jest w przepisie, dlatego trzeba intensywnie mieszać, aż żelatyna dobrze się rozpuści. Galaretki cytrynowe są już rozpuszczone. Pozostawiam je do wystudzenia. Teraz rozpuszczę dwie galaretki krystaliczne w siedmiuset mililitrach gorącej wody. Galaretki krystaliczne już są rozpuszczone. Pozostawiam je do wystygnięcia do czasu, aż osiągną konsystencję kisielu. Teraz przygotuję formę, wyłożę biszkoptami. Tak jak widać, kilka biszkoptów mi zostało. Można użyć do wykładania biszkoptów okrągłych. Można upiec biszkopt z trzech jaj i będzie jako podstawa nawet według przepisu, który jest w linku u góry. Tylko oczywiście dopasować proporcjonalnie wielkość wszystkich składników. W dalszej kolejności będę przygotowywać masę. Teraz będę ubijać śmietankę. Przez chwilkę ubijam na wolnych obrotach i później dołożę cukier.
Dodaję cukier i teraz będę ubijać do uzyskania sztywnej konsystencji. Galaretka jest przestudzona, śmietana ubita. Teraz dodam galaretkę, delikatnie mieszając do sera. Będę robić to mikserem, ale można równie dobrze zrobić łopatką. Na najniższych oczywiście obrotach. Wymieszałam galaretkę. Teraz będę dodawać bitą śmietanę małymi porcjami. Myślę, że tak po troszeczku, ze dwie. Delikatnie wymieszamy. I resztę już dodam i wymieszam łopatką. Masę mam gotową. Teraz wyleję to na biszkopty. Trzeba delikatnie wylewać, ponieważ masa jest dość rzadka i biszkopty mogą się podnosić. Masę wyrównujemy. Tak przygotowane ciasto wstawię na jakieś dwadzieścia minut do lodówki, tak żeby zaczęło już, tak jak widać, bo jest rzadkie, żeby leciutko zaczęło tężeć, żeby nam nie powpadały do środka brzoskwinie. Masa już troszeczkę w lodówce stężała. Teraz będę wykładać na wierzch brzoskwinie. I delikatnie wciskamy. Pomiędzy brzoskwiniami zostawiam tak około centymetra odległości, żeby można było kroić z niewielką otoczką taką. Wykorzystuję przeważnie około osiemset gram czystych owoców. Tutaj mam galaretkę do ostatecznego polania, ale widać, że jeszcze jest rzadka, więc galaretka staje dalej do osiągnięcia odpowiedniej konsystencji. Natomiast tak przygotowane ciasto trafia do lodówki. Galaretka ma już odpowiednią, myślę, konsystencję. Jest tak jak kisiel. Troszkę ją rozmieszamy.
żeby była jednolita. I teraz będę łyżką nakładać na brzoskwinie i obok, tak żeby na brzoskwiniach również została warstwa galaretki. Jeżeli na brzoskwiniach nie będzie pozostawać galaretka, to znaczy, że jest jeszcze za słabo stężała. Tak przygotowane ciasto wstawiam na kilka godzin do lodówki do całkowitego stężenia. Najlepiej smakuje następnego dnia. Ciasto stężało, tak jak widać wszystko zastygło. Jest gotowe do krojenia. Ukroję kawałek i zobaczymy, jak się prezentuje. Tak jak widać, jest dość wysokie. Biszkopty są mięciutkie, ponieważ wlewałam masę serową jeszcze bardzo rzadką. Na wierzchu pięknie prezentuje się brzoskwinia i rzeczywiście nazwa jak najbardziej pasuje, bo wygląda jak jajko sadzone. Teraz spróbujemy. Smacznego!